Ciao ragazzi, dzisiaj podsumujemy sobie tę edycję europejskich pucharów w wykonaniu włoskich drużyn. Mówię tutaj oczywiście o fazach ligowych, Ligi Mistrzów, Ligi Europy oraz Ligi Konferencji. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz komentarza, a my analizę rozpoczniemy od Ligi Mistrzów. Tak wygląda tabela Ligi Mistrzów, patrząc jedynie na włoskie kluby. Co by nie mówić, jest biednie. Trzy drużyny zagrają w play-offach, Napoli nie zagra nigdzie, a żaden włoski klub nie zapewnił sobie bezpośredniego awansu do jednej ósmej finału. W najlepszej ósemce znajduje się pięć drużyn z Premier League oraz po jednej ekipie z lig niemieckiej, hiszpańskiej oraz portugalskiej. Analizę rankingu zaczniemy od Napoli, żeby najgorsze mieć już za sobą. Zespół Antonio Conte zajął trzydzieste miejsce, wyprzedzając jedynie Ajax, Kopenhagę, Frankfurt, Pragę, Villarreal oraz Kairat Almaty. Nie od dziś wiadomo, że trener Napoli nie potrafi w europejskie puchary, ale taki blamaż jest nie do zaakceptowania, nawet biorąc pod uwagę sytuację kadrową klubu z północy. Podopieczni Antonio Conte dopisali do rankingu UEFA osiemdziesiąt sześć setnych punktu oraz osiemdziesiąt sześć setnych punktu bonusowego, co daje łącznie jeden i siedemdziesiąt dwa setne punktu. Dużo większą dumę mogą czuć kibice Atalanty, której w Serie A może nie idzie najlepiej, natomiast w Lidze Mistrzów zebrali trzynaście punktów, co przełożyło się na piętnaste miejsce w tabeli. Mam wrażenie, że po zagwarantowaniu sobie gry w play-offach, po sześciu kolejkach, piłkarze Atalanty może nie odpuścili, ale odłożyli na plan dalszy dwie następne kolejki. Zrobili to kosztem skupienia się na lidze włoskiej, gdzie muszą gonić czołówkę i walczyć o grę w Europie w następnym sezonie. Ekipa z Bergamo w play-offach trafi na kogoś z pary Borussia Dortmund, Olympiakos Pireus. Niezależnie od wyniku losowania łatwo absolutnie nie będzie. W końcu pamiętamy spotkania Olympiakosu z Realem Madryt czy choćby Bayerem Leverkusen. Atalanta dopisała dumne jeden i dwieście osiemdziesiąt siedem tysięcznych punktu do rankingu oraz dodatkowe jeden i dwie dziesiąte punktu bonusowego za zajęcie piętnastego miejsca w lidze. Tutaj tylko wspomnę, że większą część z tych punktów bonusowych kluby dostały jeszcze przed rozpoczęciem Ligi Mistrzów. W przypadku Atalanty osiemdziesiąt sześć setnych punktu zdobyli we wrześniu, a dzisiaj kolejne trzydzieści sześć setnych. Osobiście uważam, że wszystkie punkty bonusowe powinny zostać przydzielone po zakończeniu fazy ligowej, bo aktualnie robi nam się lekki bałagan i ciężko jest to przedstawić w przystępny sposób.
Juventus również zaliczył dobry wynik w Lidze Mistrzów, choć zapewne w Turynie liczono na więcej. trzynaste miejsce i trzynaście punktów dało Bianconerim awans do playoffów. Tam spotkają się z klubem Brugge lub Galatasaray, a więc rywalami jak najbardziej do pokonania, choć oba zespoły miały swoje momenty. Pamiętamy mecz belgijskiego zespołu z Barceloną czy zwycięstwo Galatasaray z Liverpoolem. Juventus dopisał jeden i czterdzieści trzy setne punktu do rankingu UEFA oraz zdobył jeden i dwadzieścia dziewięć setnych punktu bonusowego. Łącznie przekłada się to na dwa i siedemdziesiąt dwa setne punktu. Wynik niewiele lepszy od Atalanty. Najlepszy włoski zespół zajął rozczarowujące dziesiąte miejsce. W końcu mówimy o finaliście Ligi Mistrzów z poprzedniego sezonu. piętnaście punktów i awans do playoffów, gdzie spotkają się z Benficą lub Bodo Glimt. Patrząc na ostatnie mecze potencjalnych rywali, najlepiej, żeby nie grali z żadnym. Norweska drużyna pokonała Atletico Madryt czy Manchester City, wcześniej urywając punkty Borussii Dortmund czy Tottenhamowi. Benfica natomiast pokonała Real Madryt oraz Napoli. Jedno jest pewne, kogokolwiek Inter nie trafi, to o jedną ósmą finału będzie trzeba powalczyć przez całe sto osiemdziesiąt minut. Nerazzurri dopisali najwięcej, aż jeden i czterdzieści trzy setne punktu oraz jeden i trzydzieści dziewięć setnych punktu bonusowego. Daje to łącznie wynik na poziomie dwóch i osiemdziesięciu dwóch setnych punktu. Wszystkie włoskie kluby grające w fazie ligowej Ligi Mistrzów rozegrały łącznie trzydzieści dwa spotkania i zdobyły
dziewięć i siedemdziesiąt sześć setnych punktu.
To jest wynikiem gorszym od rzecz jasna Anglii oraz minimalnie słabszym od Hiszpanii, która zdobyła dziewięć i osiemdziesiąt pięć setnych punktu. Liga Europy przyniosła rezultaty bliższe oczekiwaniom włoskich kibiców. Roma zajęła ósme miejsce, natomiast Bolonia dziesiąte. Tym samym obie ekipy utrzymają się w turnieju. Giallorossi są jedynym klubem z Italii, który zakwalifikował się bezpośrednio do jednej ósmej finału Europejskiego Pucharu. Ogromny wkład w ten sukces miał Jan Ziółkowski, który zdobył bramkę na wagę remisu w meczu z Panathinaikosem. Co ciekawe, Roma ma dwadzieścia pięć procent szans, aby trafić w jednej ósmej finału na Bolonię, co byłoby raczej niekorzystne dla punktów rankingowych. Podopieczni Gasperiniego zebrali jeden i pięćdziesiąt siedem setnych punktu oraz siedemdziesiąt pięć setnych punktu bonusowego, co daje łącznie dwa i trzydzieści dwa setne punktu. Bolonii do ósmego miejsca zabrakło jedynie jednego punktu i choć Rossoblu przegrali tylko jeden mecz z Aston Villą, To o odległym miejscu zadecydował nadmiar remisów ze słabszymi rywalami. Szczególnie bolesny był bezbramkowy podział punktów z norweskim Brann. Jestem pewien, że gdyby nie czerwona kartka z dwudziestej trzeciej minuty, Bolonia byłaby obecnie w zupełnie innym miejscu w tabeli. Historii cofnąć nie można, ale napisać na nowo jak najbardziej. Bolonia ma szansę, aby zagrać ponownie z Brann na etapie playoffów. Innym potencjalnym rywalem jest Dynamo Zagrzeb, drużyna na papierze silniejsza i trudniejsza do pokonania. Bolonia zebrała jeden i pięćdziesiąt siedem setnych punktu, a więc tyle samo co Roma oraz pięćdziesiąt cztery setne punktu bonusowego. Łącznie wyszło dwa i jedenaście setnych punktu. Cofnijmy się w czasie do poprzedniego roku, w którym to zakończyła się faza ligowa Ligi Konferencji. Dwa zwycięstwa w kwalifikacjach i trzy wygrane w fazie ligowej dały Fiorentinie jeden i piętnaście setnych punktu oraz osiemnaście setnych punktu bonusowego, co przełożyło się na jeden i trzydzieści trzy setne punktu. Włoskie drużyny w fazach ligowych europejskich pucharów zdobyły łącznie piętnaście i pół punktu. To dopiero piąty wynik tego sezonu. Więcej zebrały Anglia, Portugalia, Niemcy i nieznacznie więcej Hiszpania. Walka o drugie miejsce będzie fascynująca. Spójrzmy jeszcze na ranking UEFA. W top dziesięć widzimy kilka ważnych zmian. Przede wszystkim Holandia zostaje z jedną drużyną. Liga przechodzi przez europejskie piekło i wiele wskazuje na to, że w ciągu najbliższych sezonów Holendrzy mogą wypaść z top dziesięć. W tym tygodniu odnotowali już pierwszy spadek na rzecz Portugalii, która wskakuje na szóstą pozycję. Angielska liga wyraźnie odskakuje od reszty, przewaga nad Włochami wynosi piętnaście i trzysta pięćdziesiąt jeden tysięcznych punktu, natomiast Italia trzyma bezpieczny dystans nad Hiszpanią, wynoszący niemal sześć punktów. Patrząc szerzej, Polska moim zdaniem traci szansę na top dziesięć. Grecja ma w grze cztery zespoły i traci niecały punkt do Czech, kiedy to Polska traci aż dwa i sześć dziesiątych punktu. Aby zająć dziesiąte miejsce, musieliby chyba tę Ligę Konferencji wygrać. To był ostatni akcent tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję. Ja się z wami żegnam. Arrivederci.